Czasowa interpolacja klatek kluczowych odnosi się do takich parametrów jak obracanie, skalowanie i nieprzezroczystość, czyli do parametrów, które wpływają na wygląd obiektu i jego właściwości, aczkolwiek nie wpływają na jego pozycję na naszej kompozycji, czyli nie odwołują się do zmiany wartości w oparciu o oś X oraz Y. Aby zobrazować tą zasadę, możemy posłużyć się parametrem opacity, czyli nieprzezroczystość. W tym celu zaznaczamy warstwę i korzystamy ze skrótu Shift T, wyświetlając parametr nieprzezroczystość, gdzie znajduje się już pierwsza klatka kluczowa, którą umieściliśmy w poprzednim rozdziale. Będąc na tej klatce kluczowej, możemy obniżyć nieprzezroczystość do dwudziestu pięciu procent. Następnie przejdźmy do pierwszej sekundy i zwiększmy do stu procent, a następnie przy drugiej sekundzie obniżmy ponownie do dwudziestu pięciu procent. Oczywiście w tym przypadku nasz obiekt przemieszcza się po kompozycji, gdyż oprócz parametru nieprzezroczystość dysponuje również klatkami kluczowymi związanymi z pozycją. Wyłączmy tymczasowo wszystkie klatki kluczowe związane z pozycją, po prostu klikając na ikonie stopera i usuwając te klatki. Następnie, jeśli puścimy play, zauważymy, iż obiekt stoi w miejscu, zaś parametr nieprzezroczystość jest modyfikowany. Tak więc w tym przypadku parametr nieprzezroczystość nie ma żadnego związku z przestrzenią naszej kompozycji. Ta sama zasada obowiązuje również parametry skalowanie i obracanie. Oczywiście możemy powiedzieć, iż obracanie oraz skalowanie mogą wpływać na objętość naszego obiektu, czy też na ruch części pikseli na powierzchni kompozycji. Aczkolwiek punkt zaczepienia tego obiektu tak czy owak będzie pozostawał w miejscu. Wpływamy na właściwości obiektu, ale nie na jego ruch w przestrzeni. Możemy teraz przywołać klatki kluczowe związane z parametrem pozycja. W tym celu po prostu skorzystajmy ze skrótu kontrol Z, tym samym odzyskując nasze klatki oraz ścieżkę ruchu. Klikając na klatce kluczowej, która związana jest z parametrem nieprzezroczystość, obracanie i skalowanie, After Effects zawsze będzie nam dawał do zrozumienia w panelu Info, że dysponujemy w takich przypadkach interpolacją czasową, a w przypadku naszej konkretnej realizacji jest to interpolacja czasowa liniowa. Oznacza to, iż zmiana nieprzezroczystości następuje na całym odcinku z tą samą prędkością. Stąd nazwa liniowa. Zmieniając interpolację klatek kluczowych w tym przypadku będziemy po prostu wpływali na tempo zmian. Tak więc możemy zaznaczyć klatkę kluczową numer dwa i skorzystać z prawego przycisku myszy, wybrać Keyframe Interpolation i tym razem zwrócić uwagę na rozwijane menu Temporal Interpolation, czyli interpolacja czasowa. Dysponujemy w tym przypadku interpolacją liniową.
a po rozwinięciu menu możemy wybrać cztery pozostałe. Tak więc w tym przypadku pojawiła się też nowa opcja, mianowicie Hold, o której będziemy mówić na samym końcu. Tak więc zmieńmy przykładowo na interpolację Bezier i klikamy OK. Po wykonaniu tej operacji zauważymy kilka zmian. Po pierwsze, w panelu Info After Effects daje nam do zrozumienia, że obcujemy teraz z interpolacją typu Bezier. Po drugie, zauważymy, że ikona symbolizująca klatkę kluczową uległa zmianie. Ten znak odnosi nas do interpolacji typu Bezier, ciągły Bezier oraz auto Bezier. Po trzecie zaś zauważymy, iż nie dysponujemy żadną możliwością edycji interpolacji czasowej bezpośrednio w panelu Composition. W przypadku interpolacji przestrzennej mogliśmy skorzystać z uchwytów, które modyfikowały kształt ścieżki. W przypadku interpolacji czasowych nie mamy takiej możliwości. Interpolacje czasowe możemy edytować na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy skorzystać z edytora wartości. W tym celu wykorzystujemy komendę keyframe velocity, gdzie w oparciu o konkretne liczby możemy wpływać na interpolację czasową. Możemy także skorzystać z Graph Editora, który daje nam wizualną reprezentację interpolacji czasowej i edytując krzywe wpływamy na właściwości interpolacji. Aczkolwiek o Graph Editorze będziemy rozmawiać w osobnym rozdziale. Zaś w następnym skupimy się już na edycji interpolacji czasowej związanej z Keyframe Velocity. Odtwarzając tą animację możemy zauważyć nieznaczną różnicę w prędkości osiągania poziomu nieprzezroczystości rzędu stu procent w momencie, w którym obiekt zbliża się do klatki numer dwa, czyli tam, gdzie jest interpolacja Bezier, oraz ten poziom stu procent jest troszeczkę dłużej zachowywany w momencie, w którym opuszcza on tą klatkę. Nawet jeżeli różnica pomiędzy interpolacją Bezier i liniową w tym przypadku nie jest znacząca, możemy jednak ją sprawdzić w oparciu o konkretne wartości. Przykładowo ustawmy obiekt na ramce numer dwadzieścia i możemy zauważyć, że w przypadku interpolacji Bezier wartość nieprzezroczystości na ramce dwadzieścia wynosi dziewięćdziesiąt procent. Skorzystajmy teraz z lewego, to znaczy z prawego przycisku myszy. Wybierzmy Keyframe Interpolation i zmieńmy z powrotem na interpolację liniową. Zauważymy automatycznie spadek wartości procentowej, tak więc szybko możemy się zorientować, iż wykorzystując interpolację typu Bezier, nieprzezroczystość wzrasta szybciej niż w przypadku interpolacji liniowej. Możemy również porównać wartości na wyjściu, czyli przykładowo przesunąć wskaźnik czasu powiedzmy na piątą ramkę i zapamiętać wartość procentową. Następnie zmienić interpolację na drugiej ramce i sprawdzić różnicę. W tym przypadku zauważymy, iż różnica wynosi tylko dwa procent. Wynika to z tego, iż interpolacja na klatce numer jeden jest interpolacją liniową. Dopiero interpolacja na klatce numer dwa jest interpolacją Bezier, co powoduje, iż obiekt, zbliżając się do tej klatki, zaczyna szybciej przyjmować wartości nieprzezroczystości. Tak więc interpolacja liniowa klatki numer jeden oraz interpolacja typu Bezier klatki numer dwa oddziaływują na siebie, przeciągając wartości związane z nieprzezroczystością. Będziemy o tym szerzej mówić w przypadku Keyframe Velocity. Dobrze, zwróćmy teraz uwagę na interpolację typu Hold. Jeśli chodzi o interpolację auto Bezier oraz ciągła Bezier, w tym przypadku dysponujemy tymi samymi interpolacjami, które poznaliśmy w odniesieniu do interpolacji przestrzennej. Dobrze, wybieramy Hold i klikamy OK. Interpolacja typu Hold umożliwia zatrzymanie wartości, która funkcjonuje na danej klatce kluczowej na wyjściu lub na wejściu. Oczywiście w zależności od tego, jakie klatki kluczowe towarzyszą, czy też sąsiadują z klatką kluczową, na której jest interpolacja typu Hold. Dobrze, zobaczmy teraz, jak wygląda animacja. Tak więc przesuwamy wskaźnik czasu i wykorzystujemy spację. Widzimy wyraźnie, iż w przypadku klatki numer dwa stara się ona na wyjściu utrzymywać wartość stu procent dla nieprzezroczystości. Dopiero w momencie, w którym wskaźnik czasu osiąga klatkę numer trzy, nasz obiekt przyjmuje wartość, która związana jest z tą klatką, czyli dwadzieścia pięć procent. W przypadku klatki numer dwa zauważymy, iż ta klatka dysponuje dwoma typami interpolacji. Interpolacja na wyjściu to jest interpolacja Bezier, czyli pozostałości poprzedniej interpolacji, zaś interpolacja na wyjściu jest interpolacją typu Hold. Dlatego możemy zauważyć, iż w przypadku pierwszego odcinka pomiędzy pierwszą i drugą klatką wartość nieprzezroczystości dalej wzrasta, wykorzystując interpolację typu Bezier klatki numer dwa. Możemy jednak skonwertować klatkę numer jeden, wykorzystując albo Keyframe Interpolation Hold, albo korzystając z komendy, którą znajdziemy w tym samym rozwianym menu, Toggle Hold Keyframe. Zauważymy, iż w tej sytuacji uzyskamy stroboskopowy efekt. Czyli klatka numer jeden utrzymuje wartość dwudziestu pięciu procent aż do wejścia naszego obiektu na klatkę numer dwa. Tam przyjmuje on wartość stu procent i jest ona utrzymywana aż do klatki numer trzy.
Jeśli zaś chodzi o kształt ikon symbolizujących klatki kluczowe wraz z ich interpolacjami, jest on uzależniony od sąsiadujących klatek i ich interpolacji oraz od kolejności działań, które przyjmiemy. Możemy przykładowo teraz usunąć klatkę kluczową numer dwa i utworzyć nową klatkę kluczową z interpolacją typu hold w momencie, w którym pierwsza klatka na wyjściu ma interpolację typu hold. Spowoduje to automatycznie utworzenie klatki kluczowej typu hold na wejściu i na wyjściu. Ta sama sytuacja będzie miała miejsce, jeśli skorzystamy z zaznaczenia wszystkich trzech klatek kluczowych związanych z parametrem pozycja. Następnie wykorzystamy prawy przycisk myszy, zaznaczymy którąś z nich i wybierzemy komendę Toggle Hold Keyframe. Zauważymy automatycznie, iż zmianie uległa interpolacja czasowa w przypadku parametru pozycja, co spowodowało skokowe przemieszczanie się obiektu. Z drugiej strony, skoro obiekt przemieszcza się z jednej klatki na drugą w sposób skokowy w konkretnych momentach czasu, trudno mówić w takiej sytuacji o kształcie ścieżki ruchu dla tego obiektu. Tak więc wykorzystanie Hold Keyframe w przypadku parametru pozycja powoduje, iż możemy uzyskać ruch skokowy dla obiektu. Dobrze, skorzystajmy jeszcze raz z prawego przycisku myszy, klikając na jednej z klatek kluczowych związanych z pozycją i ponownie kliknijmy na Toggle Hold Keyframe, co spowoduje przywrócenie pierwotnego stanu przed zastosowaniem klatki kluczowej, to znaczy interpolacji typu hold. Następnie zaznaczmy trzy klatki, które znajdują się poniżej i kliknijmy prawym przyciskiem myszy, otwórzmy Keyframe Interpolation, a następnie wybierzmy liniowy. W takiej sytuacji, która panuje teraz na panelu Timeline, postaramy się spotkać w następnym rozdziale, gdzie skupimy się na komendzie Keyframe Velocity.